Jak powszechnie wiadomo, Marcin Najman jest jedną z postaci, która swoją popularność wykorzystuje na wiele sposobów i angażuje się w różnego rodzaju inicjatywy wykraczające poza ramy freak fightów, a zakres jego działalności w szeroko pojętym świecie medialnym i show biznesie jest bardzo obszerny. Idealnym tego przykładem jest zajście, do którego doszło w sobotni wieczór w jednym z gdańskich klubów. Mianowicie Najman gościnnie pojawił się na koncercie znanego rapera, Chivasa, i ku zaskoczeniu widowni oraz samego artysty wręczył mu tort z okazji urodzin, po czym wygłosił krótką w cudzysłowie przemowę.
Niech żyje nam!
Siema, mam spoconą rękę, przepraszam. Siema, cześć.
Słuchajcie, dzisiaj jest naprawdę niesamowity dzień, urodziny Chivasa.
<laughs> Dziękuję. Panie Marcinie, jak dobrze pana widzieć tutaj. Jestem pana fanem, dziękuję.
Tak słyszałem, natomiast bardzo się cieszę za to zaproszenie i widzę, że się bawicie doskonale. To jest coś niesamowitego. Ja pierwszy raz widzę coś takiego na oczy. Super.
Na początku kwietnia Hubert Mściwujewski, a więc dziennikarz oraz prowadzący Fame MMA, opublikował tweeta, który odbił się szerokim echem, ponieważ zasugerował w nim, że wkrótce może dojść do transferu zawodnika z Federacji Fame MMA do UFC, a więc największej na świecie sportowej organizacji. Po kilku tygodniach w ubiegły piątek dowiedzieliśmy się, o kogo chodzi, ponieważ na kanale Huberta pojawił się wywiad z nową zawodniczką Federacji Fame MMA, a więc Klaudią Sygułą, która poinformowała, że walka z Ewą Piątkowską najprawdopodobniej będzie jej ostatnim przystankiem przed podpisaniem kontraktu. Jednak jeszcze nie z UFC, a z Contenderem, czyli z poboczną organizacją również zarządzaną przez szefa UFC, Dana White'a, w której dopiero będzie walczyć o angaż w największej federacji na świecie.
Na chwilę obecną w 98% będę walczyć o kontrakt w UFC.
Co ty gadasz?
Tak.
Klaudia zaznaczyła, że walka we freakowej federacji to dla niej obecnie jedyna rozsądna opcja, ponieważ jeśli wzięłaby jakąś w pełni zawodową walkę zarówno w Polsce czy za granicą, to ewentualna porażka znacznie mogłaby ją oddalić od kontendera, podczas gdy freakowe starcia nie są do niczego liczone i nie stanowią przeszkody. Dodała co prawda, że zawsze istnieje pewne ryzyko, że gdyby poniosła porażkę z Piątkowską, to mogłoby się to negatywnie odbić na jej planach. Jednak jest ono dużo mniejsze niż w przypadku przegranej w starciu zawodowym. W sobotnie popołudnie Federacja Fame MMA oficjalnie odsłoniła przeciwnika Takefuna na majową galę i wbrew kolejnej nieprawdziwej deklaracji Adriana Polaka, który zapewniał, że to on z nim zawalczy, prawdziwym rywalem Rafała okazał się Robert Pasut. Panowie zmierzą się w formule K1 w małych rękawicach. Śledząc w internecie poczynania obu zawodników, od razu rzuca się w oczy to, że panowie mają zgoła inne wartości oraz spojrzenia na wiele spraw i różnice światopoglądowe mogą być kością ich niezgody, a także elementem, na bazie którego budowany będzie potencjalny spór. Robert zresztą już po ogłoszeniu starcia jasno zakomunikował, że nie zamierza oszczędzać Takefuna na konferencjach i wprost wytknął mu, co mu się w nim nie podoba.
A na konferencjach jadę z nim równo, bo to kurwa, jemu się wydaje, że jest mądry, jest debilem, jest przemądrzały, jest 58-latkiem w ciele, nie wiem, on tam wygląda, jakby był gumisiem i sraka taka taka faka.
Żygam takimi ludźmi, nie chciałbyś mieć takiego kolegi. W ogóle ja bym takich ludzi w ogóle nie chciał widzieć, więc będzie zbity po ryju.
Co więcej, panowie jeszcze przed ogłoszeniem starcia mieli okazję lekko się posprzeczać, a powodem był limit wagowy obowiązujący w ich walce, ponieważ według relacji Takefuna chciał on się bić w kategorii wagowej maksymalnie do 79 kg, podczas gdy Pasut, jako naturalnie cięższy zawodnik, dążył do limitu wynoszącego 81 kg. Finalnie udało się pójść na kompromis i panowie spotkali się po środku, a na ceremonii ważenia muszą wnieść na wagę maksymalnie 80 kg. Pomimo tego, że Robert w dniu walki najpewniej będzie cięższy od Rafała, to ten zdaje się być pewny siebie i oznajmił, że poczynił w ostatnich miesiącach spory progres i daje sobie od 70 do 80% na wygraną. W sobotni wieczór w Zielonej Górze odbyła się czwarta gala Hybrid MMA. Wydarzenie miało bardzo bogatą kartę walk, składającą się z aż 17 pojedynków, a w kilku z nich brali udział stricte freakowi zawodnicy. I w tym newsie przytoczymy dla Was pokrótce przebieg ich zmagań. W drugiej walce płatnej części wydarzenia, mająca za sobą wygrany freakowy debiut z Natalie Wayne na gali Prime 7, Bouncing Betty zmierzyła się z finalistką Love Island, Pauliną Szczuc. Obie panie nie zamierzały kalkulować i od samego początku starcia ostro na siebie ruszyły, wymieniając się ciosami oraz kopnięciami. Wraz z upływem czasu zaczęła zarysowywać się jednak przewaga Betty, której uderzenia robiły na oponentce na tyle duże wrażenie, że do akcji musiał wkroczyć sędzia, który w dość krótkim odstępie czasu aż trzykrotnie liczył na stojąco Paulinę i zgodnie z zasadami przerwał pojedynek. W związku z czym Bernadetta zanotowała swoją drugą wygraną w karierze. Bohaterem jednego z kolejnych pojedynków był znany we frikowym środowisku trener Przemysław Szyszka, który w swoim czwartym oficjalnym starciu skrzyżował rękawice z wchodzącym do klatki w ramach zastępstwa Bartkiem Paszczykiem, którego rekord zawodowy nie jest może najlepszy i wynosi 2-4, jednak zajmuje on czwarte miejsce w brytyjskim rankingu K1. Początkowo panowie dość długo badali się w stójce, aż w końcu Szyszka sprowadził rywala do parteru, a następnie przez dłuższą chwilę kontrolował go w dosiadzie, aż w końcu wpiął się za jego plecy i zapiął bardzo mocne duszenie, po którym Paszczyk był zmuszony odklepać. Dla Szyszki było to trzecie zwycięstwo w karierze. W pojedynku, któremu towarzyszył prawdopodobnie największy ładunek złych emocji na całym wydarzeniu, Dzik zmierzył się z Jakubem Jayem Wiśniewskim, a więc uczestnikiem Love Island. Panowie mieli sobie bardzo dużo do powiedzenia zarówno w social mediach, jak i na programach promujących galę. A Graf zapowiadał, że zniszczy swojego oponenta, mimo tego, iż ten ma całkiem spore zaplecze bokserskie w postaci kilkunastu walk amatorskich, głównie w boksie.
Patrz, jestem chłopem z siłowni, chłopie, w ogóle nie ćwiczę, mówię, walki praktycznie coś tam zaczynam, a ty boksujesz i bierzesz sobie dzika z siłowni.
Mordo, ja 10 lat temu biłem boksowałem.
I zobaczysz, że cię upierdolę, chłopie, zobaczysz.
Powodzenia życzę.
Nie musisz mi życzyć powodzenia, życz sobie, żebyś dotrwał do drugiej minuty, chłopie.
Ale Jay po tym.
Klatka szybko zweryfikowała plany byłego uczestnika Warsaw Shore, ponieważ mimo iż początkowo nakładał presję na rywalu, to Jay szybko zdołał go naruszyć swoim prawym sierpowym, a następnie zepchnąć na siatkę i zasypać gradem ciosów oraz doprowadzić do liczenia.
w trakcie którego Dzik nie wyraził chęci do kontynuowania walki i starcie zakończyło się już po upływie kilkudziesięciu sekund. Pozostając w temacie Dzika, warto odnotować również jego dość ciekawe wyzwanie, którym podzielił się w trakcie konferencji przed galą. Mianowicie według relacji jego poprzedni rywal, a więc Tomek Cik, w ostatniej chwili wymusił na nim zmianę formuły starcia z K1 na boks, szantażując go, że jeśli na to nie przystanie, to nie weźmie udziału w walce, mimo że obaj panowie stali już naprzeciwko siebie w klatce.
Tomka codziennie wspierałem, Tomek wie, żeby wyszedł do tej walki. Tomek, będzie dobrze, wyjdziesz, kurwa, ja go wspierałem. Na końcu Tomek, wchodzimy do klatki, miało być K1. Tomek mówi, że do sędziego, że on się nie bije w K1, że albo boks, albo wychodzi z klatki. A sędzia do mnie mówi, to K1 czy boks? A ja mówię K1, K1, nie? A Tomek mówi, to on się nie bije. A ja mówię, dobra, chuj, niech będzie ten boks. I kurwa na końcu napisałem mnie na ziemi, nie? <clears throat>
We frikowej walce wieczoru Piotr Tyburski zmierzył się z Arminem Pawlakiem. Pojedynek toczył się na hybrydowych zasadach. Pierwsza runda w K1, a druga i trzecia w MMA. Takie rozwiązanie miało być gestem w stronę Pawlaka, który jest co prawda szerzej znany z ósmej edycji Love Island, ale posiada spore zaplecze stójkowe w postaci około 30 stoczonych walk amatorskich i miał z niego skorzystać właśnie podczas rundy numer 1. Tak też po części się stało. Jednak Tyburski nie ustępował mu ani na krok i panowie od początku starcia wdarli się w dynamiczną i obfitującą w uderzenia bitkę. Stroną nakładającą presję był Piotr, który jednak dał się raz mocniej trafić i wylądował nawet na deskach oktagonu. Pierwsza odsłona starcia nie przyniosła jednak żadnego rozstrzygnięcia, a w rundzie numer 2 panowie walczyli już na zasadach MMA, co zostało natychmiast wykorzystane przez Tyboriego. Piotrek szybko obalił swojego rywala i kontrolował go w parterze, aż w końcu dopiął klamrę i zmusił odciętego od tlenu rywala do odklepania pojedynku. Zarówno w oktagonie bezpośrednio po walce, jak i w trakcie wywiadów Tyburski wyzwał do pojedynku Wiewióra, podkreślając, że nie zależy mu na walce o jego pas, tylko na udowodnieniu swojej wyższości sportowej. Jak się okazuje, Hybrid MMA to nie jedyna federacja, w której próbowali swoich sił zawodnicy znani z freakowego polskiego podwórka w ubiegły weekend. Tego samego wieczoru bowiem w słoweńskiej Ljubljanie odbywała się gala Brave CF 81, na której jednym z bohaterów main eventu był Erko Jun, bośniacki zawodnik, który ma za sobą bogatą przeszłość w KSW, a niedawno zasilił szeregi Federacji Prime MMA i przywitał się z nią nokautując Trypsona. Walczył tym razem z Mohamedem Said Malemem z Algierii i po raz kolejny w pięknym stylu uporał się ze swoim rywalem, nokautując go już w pierwszej odsłonie pojedynku. W piątkowy wieczór na TikToku doszło do bardzo nieoczekiwanej rozmowy pomiędzy dwoma niegdyś największymi wrogami i bohaterami jednej z legendarnych walk w Federacji Fame, a więc panem R oraz panem M. Za realizację tego wydarzenia odpowiedzialni byli Artur Przybysz oraz Lizak, którzy pełnili rolę swego rodzaju mediatorów. Z racji, iż obaj streamerzy, delikatnie mówiąc, nie są mile widziani na platformie YouTube, to odpuścimy sobie puszczanie fragmentów ich dyskusji, lecz przytoczymy najważniejsze wątki ich rozmowy, ponieważ w głównej mierze związana była z freak fightami. Przebieg ich dyskusji, zarówno jak sam fakt ich internetowego spotkania, był bardzo zaskakujący, ponieważ rozmawiali oni w zasadzie bez żadnej złej krwi. I można było odnieść wrażenie, że ich wieloletni i bardzo zażarty konflikt już po prostu wygasł, choć w dalszym ciągu wyrażają oni chęć, aby sfinalizować go w oktagonie i to właśnie o tym przez większość czasu rozmawiali.
Okazuje się bowiem, że walka pomiędzy Marcinem a Danielem od dłuższego czasu wisi w powietrzu i trwają zaawansowane rozmowy na temat jej zorganizowania w Federacji Clout MMA. Jednak pojawiło się wokół niej wiele komplikacji. Przede wszystkim ze względu na rozbieżne wersje zdarzeń, jaką potencjalni rywale otrzymują od właścicieli Clouta. Według relacji Marcina już 2 tygodnie temu miał on otrzymać od Sławomira Bielskiego umowę na walkę z Danielem w boksie w kategorii do 90 kg, do której miałoby dojść już na czerwcowej gali. Jednak do tej pory się jej nie doczekał i dostawał informację, że Danielowi ciągle coś nie pasuje. Tymczasem torunianin oznajmił, że pierwszy raz słyszy o czymś takim, twierdząc, że on dostawał informację od federacji, iż to Marcin nie chce z nim walczyć. Ponadto zaznaczył, że waży obecnie 100 kg i od początku rozmów z Cloutem deklarował, że żadne limity wagowe nie wchodzą w grę. Szybko okazało się jednak, że obaj panowie są chętni na tę walkę. Jednak główną i w zasadzie jedyną kością niezgody jest właśnie limit wagowy, ponieważ Marcin jest w stanie zgodzić się maksymalnie na 90 kg i ani grama więcej, gdyż jak tłumaczył, poszedł już na rękę, jeśli chodzi o formułę, a jego naturalna waga jest zdecydowanie mniejsza. A Daniel obawia się, że nie uda mu się zrzucić 10 kg w niespełna półtora miesiąca. Pomimo że medialne negocjacje na temat wagi, które trwały ponad pół godziny, nie doprowadziły do porozumienia, to panowie zdają się być skłonni do kompromisów i dają sobie jeszcze kilka dni na dogadanie oraz uzgodnienie starcia z samą federacją. Pod koniec rozmowy pojawił się nawet pomysł połączenia się ze współwłaścicielką federacji, a więc Lexi, celem przegadania tematu tej walki i pomimo, że nie doszło to do skutku, to przy okazji dowiedzieliśmy się nieco więcej o decyzyjności Chaplin w Cloucie. Lizak bowiem w reakcji na to, że Marcin w pewien sposób podważył wpływowość Lexi w organizacji, wyznał, że wbrew pozorom influencerka ma dużo do powiedzenia i między innymi była odpowiedzialna za zorganizowanie kilku zestawień, jak i kilka również osobiście zablokowała.
Mama, widzowie, bo ja wiem, jak to wygląda tam od kulis i Lexi ma do powiedzenia. Możecie myśleć, że nie, ale wiem, że tam kilka walk ona zrobiła, kilka zablokowała, także tam ma dużo do powiedzenia.
Wracając jeszcze do uniwersum z urzędniczej. Dzisiaj około godziny 9 Gocha Magical opuściła mury więzienia po 45 dniach odbywania kary pozbawienia wolności za nieodrobienie prac społecznych. Przypomnijmy, że popularna Margaret została kolokwialnie mówiąc zawinięta przez grupę zamaskowanych funkcjonariuszy w dniu ważenia przed galą Clout MMA 4, przez co jej pojedynek z Marianną Schreiber na ostatnią chwilę spadł z karty walk. Gocha została uroczyście przywitana na wolności przez najbliższych i obdarowana kwiatami, choć można było zauważyć, że na początku nie była zbytnio w humorze. Odnosiła wrażenie trochę przestraszonej oraz smutnej i potrzebowała chwili, aby w cudzysłowie dojść do siebie. Choć jak później podkreślała, odsiadka przebiegła bezproblemowo, a życiowa energia szybko do niej powróciła. Co ciekawe, w zasadzie pierwszym z komunikatów, który Gocha wygłosiła na live'ie po wyjściu z krat, dotyczyła jej freakfightowej przyszłości. Małgorzata wyzywa do walki swoją niedoszłą rywalkę z ubiegłej gali, a więc Mariannę Schreiber, pośrednio obwiniając ją oraz jej męża za to, że trafiła za kratki, czego jej nie daruje.
Marianka, idę po ciebie. Wiem, komu zawdzięczam, czemu tu wylądowałam. Wszystko wyjaśnimy sobie w oktagonie. Pamiętaj, jestem zawzięta. Nie podaruję ci nigdy tego. Do zobaczenia niedługo.
8 czerwca.
8 czerwca. Czekam na ciebie.
W nocy z soboty na niedzielę Amadeusz Ferrari wstawił krótką storkę, z której wynika, że w Miami dołączył do niego Natan Marcoń. I panowie ruszają z nowym sezonem Trans TV.
Wyruszamy na miasto Miami. Pomimo, że jest noc, jebać i tak dla was odpalamy i zaczynamy od dzisiaj przedstawienie. Czekajcie na nowy sezon. Nie wiem, czy to jest trans.
A ja będę, wiesz, kogo będę szukał w Miami, bo słyszałem, że tu jesteś?
Kogo?
Pewien internetowy grubasek.
Uuu, szukamy Boxdela na live, oglądajcie.
<laughs> Skąd wiesz, że niego?
Pierwszy stream miał zostać odpalony właśnie tamtego wieczoru. Jednak tradycji stało się zadość i przez problemy ze sprzętem transmisja została odwołana. Panowie nie omieszkali jednak wykorzystać faktu, że przebywają wspólnie za granicą i jakiś czas później odpalili live'a na TikToku, podczas którego doszło do dość zaskakującej sytuacji. Ponieważ Amadeusz, zapytany na czacie o potencjalną walkę z Denisem Załęckim, wypowiedział się o nim bardzo ofensywnie oraz pogardliwie, negując jego pozycję we Freak Fightach oraz zapowiadając, że skarci go przy okazji spotkania na żywo.
Czy ja bym przyjął waleczkę z Deniską Załęcką? Nie wiem, mógłbym się mu odlać do pyska tak naprawdę. Kim jest k***a Denis we Freak Fightach? Najbardziej k***a, nie da się bardziej upokorzyć niż Denis, nie?
Masz szczęście, że ja kontuzję miałem, bym zlał jak dziwkę burą.
Jak go spotkam, to go <laughs> wyliściuję i go za ucho wytargam.
Ej, jeżeli będziesz miał walkę z Denisem i ją wygrasz, to dam mu rewanż. Porobić, nie?
Także Rafał, send me kontrakt.
<laughs>
Jest to tyle zaskakujące, że Amadeusz miał do tej pory co najmniej neutralne relacje z Załęckim i panowie wypowiadali się o sobie nawzajem bez żadnych przejawów złej krwi. Ponadto w ostatnim czasie nie było żadnych sygnałów mogących świadczyć o tym, że ich relacje się pogorszyły lub że doszło do jakiegoś sporu. A z wypowiedzi Amadiego jasno wynika, że coś jest na rzeczy i Denis musiał mu czymś bardzo mocno podpaść. Załęcki jest od dłuższego czasu nieaktywny w sieci i póki co na tą zaczepkę także nie odpowiedział. Kobieta próbowała zaciągnąć pożyczkę na zmarłego wujka. Mężczyźni okradali ciężarówki w trakcie jazdy, a w Warszawie nastolatkowie zwisali na dachu 25-piętrowego wieżowca. Nagrania z tych i wielu innych zdarzeń, które w ostatnim czasie wstrząsnęły internetem, zobaczycie na zaprzyjaźnionym kanale Viral News Polska. Kliknij w odnośnik na ekranie i obejrzyj. Zapraszam.